Czyja to jest firma?
Właścicielem jest mój brat, ale to nie jest e, wstępne ani wstępne.
A wcześniej kto był właścicielem?
Właścicielem do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku byłam ja.
Adam Krawczyk jest pani bratem.
To jest mój brat.
Hanna Królak, kto to jest?
Moje dziecko.
Arkadiusz Królak?
E, Pracownik, mój, e, pracownik tej firmy, też mój syn.
Syn. Czyli pokrótce można powiedzieć, że wynajmuje pani auto od własnej rodziny,
Wynajmuję od spółki, od podmiotu, od spółki, nie od brata fizycznego.
której właścicielem najpierw pani była, a teraz jest pani rodzina.
Tak, to była.
To jest w porządku?
Proszę pana, to jest podmiot, to jest spółka, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. To nie jest żadna działalność.
Ale to nie jest działalność charytatywna.
W porządku jest to, ale pan, proszę pana, to są dwa tysiące złotych e, i to nie jest e, żaden...
Ale to nie chodzi ile to jest, to mogłyby być dwa złote, chodzi o fakt. Trochę trąci tu nepotyzmem i kumoterstwem.
Jak płacę dwa tysiące...
No.
Znaczy wie pan co, nie, trąci zabezpieczeniem mojego bezpieczeństwa i poczucia bezpieczeństwa.
I to była jedyna firma, od której pani mogła wynająć.
Przepraszam.
Czyja to jest firma?